Witam Was bardzo serdecznie w dość nietypowym odcinku. W tym odcinku chciałbym podziękować mojemu, jak i króla życia widzowi, który nagrał dla nas film dotyczący, że jesteśmy wartościowymi ludźmi, także propsy. Więc z tego miejsca chciałbym Ci bardzo serdecznie podziękować za to, że dajesz nam dużo motywacji do dalszego nagrywania i dziękujemy, że nas oglądasz. Więc myślę, że masz ode mnie, jak i od mojego przyjaciela Łukasza pod nickiem Król Życia wielkie pozdrowienia i chciałbym Cię po prostu no, podziękować jeszcze raz za to, że dajesz nam motywację i że dajesz nam wiele radości do życia, bo jesteś bardzo wartościowym człowiekiem i że dajesz tyle radości ludziom. To jest dla mnie props. No ogromny. Więc to tyle w tym filmie. Trzymajcie się i do kolejnego filmu na moim kanale. Na razie.